Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak uruchomić PowerShell na Windowsie 10. A więc zaczynajmy. Aby uruchomić PowerShell, mamy dwie możliwości. Po pierwsze, należy zjechać w lewy dolny róg do przycisku Start, klikamy prawym przyciskiem myszki. No i tutaj mamy do wyboru albo program Windows PowerShell, albo program Windows PowerShell w trybie administratora. Drugim sposobem, aby otworzyć to oto menu, jest wciśnięcie klawisza Windows na klawiaturze oraz X, czyli Windows X, i w tym momencie takie samo menu się otwiera. No i jeśli chcemy uruchomić PowerShell w trybie administratora, klikamy w tą oto opcję i następnie spyta się nas, czy na pewno chcemy zezwolić na wprowadzanie zmian za pomocą PowerShell. Jeśli tak, to klikamy tak. I w tym momencie PowerShell w trybie administratora został już uruchomiony. No i za pomocą PowerShella możemy chociażby wprowadzać różne komendy, chociażby ipconfig, aby sprawdzić nasze ustawienia internetowe czy nasz adres IP. Na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się uruchomić PowerShell i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia!